Monsters stuck in your head. Monsters under your bed. We are, we are monsters. Oh, we are, we are monsters. Oh, we are, we are monsters. Oh, we are, we are monsters.
Pięciocyfrowy kod, który można spostrzec na szyjach dzieci, jest używany do identyfikacji. Podobne systemy można spotkać w rzeczywistości na farmach zwierząt hodowlanych, co bardzo dosadnie też podkreśla, w jakiej roli stawiane są te dzieci. Na pierwszy rzut oka wszystkie liczby wydają się być losowe, no poza tym faktem, że wszystkie mają tam po pięć cyfr. Cały myk polega jednak na tym, żeby czytać je od tyłu. Można wtedy spostrzec, że mają one jednak sens i układają się w kolejności. Do tej plantacji żywność przychodzi w formie puszek, słoików i woreczków próżniowych, więc do przygotowania kolacji nie potrzeba praktycznie żadnych narzędzi. Wystarczy je tylko podgrzać. Warzywa przychodzą w formie pikli. Świeże i w żaden sposób nieprzetworzone są bardzo rzadkim rarytasem, a surowe owoce przychodzą tylko z okazji świąt i uroczystości. Czerwony śmiercionośny kwiat z serii stosuje się do wydłużania przydatności mięsa. Wbity w ciało ofiary rozkwita i zabarwia się na czerwono, wysysając przy tym całą krew z danej istoty. Kwiat ten był prawdopodobnie wzorowany na istniejącej w rzeczywistości czerwonej pajęczej lilii. Jest to bardzo trująca roślina i w japońskich legendach powszechnie kojarzy się ze śmiercią. W Japonii pajęcze lilie kwitną często na grobach lub w okolicy cmentarzy w okresie przesilenia jesiennego. Te niezwykłe kwiaty kojarzą się z reinkarnacją, jak i z piekłem. Podarowanie komuś bukietu z pajęczej lilii to zły omen i oznacza, że już nigdy więcej tej osoby nie zobaczymy. Przyniesienie ognisto-czerwonych kwiatów do własnego domu też dobrze nie wróży. Legenda głosi, że ściągają pożar. Jedna ściana biblioteki w sierocińcu jest wypchana po brzegi zagranicznymi książkami. Dzieci muszą rozwiązywać testy od czwartego roku życia. Oprócz testów oceniane są również wypracowania zadawane w formie pracy domowej. Głosów pod trzech głównych bohaterów podkładają same kobiety. Emmie głosu użycza Sumire Morohoshi, Normanowi zaś Uchida Maya, a Reiowi Ise Maria.